Witam, do sprzedania Atmos P D P dwadzieścia osiem, cztery przecinek cztery metra, dwunasty rok. Nie wiem, czy coś widać. P D P dwadzieścia osiem, dyszel łamany, zaczep kulowy. Kompresor posiada homologację do zarejestrowania, oświetlenie. Jakby ktoś chciał, to zapraszamy po nowe. Wszystko jest w oryginale. Akumulator trzeba by tylko wymienić, bo ładowałem, ale słaby. Oczywiście zapraszam po zestawie z piaskarką. Nie było to odpalane zimne. Zobaczymy przebieg. tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt siedem motogodzin. Pompka wstępnego podawania, grzejemy świecę. No. Stała od soboty, rano nie odpalana, a w sumie był też mrozik. To wiadomo, no to jest para wodna. Zobaczcie, chłodnica czyściutka. Proszę bardzo, ciśnienie nominalne siedem bar. No jeszcze jest zimny, ale przetwornik gazu działa.
Nie rzuca olejem. Są dokumenty do rejestracji, homologacja. Cichutko, ładnie chodzi. Hamulec, nawet luzów nie ma.